Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, to już drugi odcinek dzisiaj. No i słuchajcie, przyszła do mnie paczuszka, duża paczuszka od Cards Zone i słuchajcie, mamy to, w końcu jest polska edycja Euro dwa tysiące dwadzieścia. Także serdecznie zapraszam do sklepu Cards Zone, link znajdziecie w opisie. W opisie będzie też link do Allegro, jeżeli byście chcieli sobie zakupić właśnie z Cards Zone. Nie wiem, jak to jest w sklepach, jeszcze nie sprawdzałem, ale no wiadomo, będzie ciężko to kupić. Może to się przesunąć troszkę, bo nie wiadomo, wiecie, co się teraz dzieje. I no nie wiem, jak to będzie ze sklepami. Galerie są zamknięte, empiki i tak dalej, także no tam na razie raczej chyba sobie nie kupicie, no bo, bo jest zamknięte. Także serdecznie zapraszam na Cards Zone, tam sobie kupicie. Kurierzy jeżdżą, także jak widzicie, ja paczuszkę dostałem, więc dobra, słuchajcie, otwieramy. Oczywiście bardzo dziękuję za tą paczuszkę i jedziemy, jedziemy z tym koksem i zobaczymy, co tutaj. O, hu, hu, hu. Sebek zaszalał, no i mały, mały psikus mi się tutaj zrobił, ale krew nie leci, żyje. Dobra, no coś tu ciężko. Okej, poszło. Otwieramy. Standardowo oczywiście, jak to Cards Zone, lubią tutaj nam trochę wsadzić chrupków do jedzenia. No i dobra, słuchajcie, ja będę to wyciągał. I mamy tak, jest duża puszka. Jak widzicie, mamy tutaj po polsku napisane, zawiera pięćdziesiąt sześć kart, siedem saszetek, cztery karty z limitowanej edycji, jedna karta z limitowanej edycji coin nowość. No dobra, dużej puszki nie otwierałem. Ups. O, krew leci, ale damy radę. Dobra, mamy dużą puszkę, słuchajcie. Jest jeszcze mała puszka. Oczywiście też polska. Karty z limitowanej edycji są poza asortymentem zwykłych kart i nie należą do kolekcji. Ok. Mamy małą puszkę. Oj, muszę zatamować trochę, bo mi tu leci i leci ta krewka. Taki mały psikus mi się tutaj zrobił. Ok, słuchajcie, wyciągamy kolejne rzeczy. Blisterek, jest blisterek. Blisterki teraz wyglądają troszkę inaczej. Także blisterki oczywiście również polskie. Tu mamy jeden blisterek i tu mamy drugi blisterek. Lecimy dalej, kopiemy, kopiemy i jeszcze powinien tutaj być, o matko, ile tych chrupków tutaj jest.
I jest oczywiście zestaw startowy. Czekajcie, ja może zabiorę ten karton gdzieś tutaj na dół. Chyba wszystko wyciągnąłem. Jeszcze sprawdzę. <laughs> No, próbki to fajna sprawa. No i dobra, słuchajcie. Jest jeszcze tutaj mega zestaw startowy. Oczywiście no, bardziej bogatszy niż ten niemiecki, bo tutaj mamy przewodnik po grze, planszę do gry, dwadzieścia cztery karty, trzy karty z limitowanej edycji i jedną kartę z limitowanej edycji coin plus plakat z listą kontrolną. No, także wydaje mi się, że no jest, że jest lepsza niż niemiecka. No, także mamy w końcu polską edycję. Co tak trzaskasz tymi drzwiami? Gorąco ci tam?
Tak.
No, Bożanka siedzi z Kubusiem na dworze, w sensie na ogródku. No, także słuchajcie, możecie sobie już zakupić polską edycję. Wiem, że wielu z Was czekało właśnie na polską, yy, ale no w sklepach nie wiem, jak to będzie na razie wyglądać, no bo wiadomo, co się na świecie teraz dzieje, ale na Cards Zone na pewno sobie możecie już to zakupić. No, jeżeli nie chcecie ze sklepu, no to link w opisie też będzie do, do Allegro i tam również możecie sobie u nich zakupić właśnie te produkty. Także możecie napisać w komentarzu, co chcecie jako pierwsze, ale oczywiście na pewno zaczniemy sobie od zestawu startowego, bo jestem ciekawy. Wiecie, jak to jest. Później może blisterki, puszki i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Ja was pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Oj, leci krew. Pa, pa.